Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Znów będę Wam opowiadał o freak fightach, o Clout M M A i także będzie o piłce nożnej, bo bohaterem tego odcinka będzie Jakub Rzeźniczak. Już za miesiąc ten były piłkarz Legii Warszawa wejdzie do oktagonu, no i za-, zadebiutuje w formule M M A. Jestem ciekaw, jak ten były piłkarz Wisły Płock będzie prezentował się w klatce, bo pamiętamy, Wawrzyniak fajnie walczył, Hajto przegrywał, Błażej Augustyniak no, wygrał jeden pojedynek, a później w kolejnym został znokautowany przez Bartmana, więc można powiedzieć, że byli piłkarze, zawodnicy, reprezentanci Polski różnie prezentowali się w tych pojedynkach. Jeżeli chodzi o rywala Rzeźniczaka, no to jest nim szalony reporter, który jedną walkę wygrał, drugą przegrał. Ja tego człowieka kojarzę głównie z TikToka. No, można powiedzieć, że taki twórca internetowy zasłynął w czasie, kiedy, kiedy wojna na Ukrainie wybuchła, moi, moi, moi drodzy, i później właśnie jakby w tych freak fightach także zaczął robić karierę, więc, więc ciężko jest powiedzieć, czy Rzeźniczak wygra, ale, ale ja tradycyjnie w takim pojedynku kibicuję byłemu zawodnikowi Legii. Powiem wam szczerze, że wolałbym, żeby Rzeźniczak jednak do czterdziestki grał w piłkę nożną, ale w ostatnim czasie ta jego kariera piłkarska jest na zakręcie. Pamiętacie, że, że jednak nie prezentował wysokiego poziomu w Kotwicy Kołobrzeg. Tam, tam z tym klubem jakby się rozstał nie w dobrych warunkach i z uwagi na to, że musi w jakiś sposób zarabiać pieniądze, no i także szuka adrenaliny, w związku z tym zdecydował się na razie swoją karierę sportowca jakby no, spróbować sił w innej dyscyplinie, no bo dwa aspekty o tym spowodowały, że Jakub Rzeźniczak zdecydował się wejść do świata freak fightów i walczyć jako zawodnik Clout M M A pięć na gali w Spodku, między innymi aspekt finansowy i także adrenalina. A dlaczego aspekt finansowy? Wydawałoby się, że Kuba Rzeźniczak, który przecież od dwudziestu lat gra w piłkę nożną na tym światowym poziomie, był wiele lat piłkarzem Legii Warszawa, przecież wygrywał wielokrotnie Puchary Polski, także mistrzostwa, grał i z Legią, i z Karabachem W Lidze Mistrzów, zagrał dziewięć razy w reprezentacji Polski. Był to taki zawodnik, który musiał czuć jakby wsparcie trenera. Gdy miał zaufanie Magiery, Urbana, to grał na wysokim poziomie. Gdy nie czuł takiego wsparcia jak od Hasiego, czy także od Skorzy, no to, no to Rzeźniczak grał tak sobie nieraz. Jak przypominam sobie spotkania Legii Warszawa, wystarczyło jedno, drugie złe zagranie, już było wiadomo, że Rzeźniczak jednak będzie grał fatalnie. I wydawało się, że ten aspekt finansowy nie powinien grać wielkiej roli. Pamiętacie, jak był u żurnalisty, gdzie wielu nas, no jednak ten wywiad zszokował, jeżeli chodzi o te życie prywatne, jeżeli, jeżeli chodzi o te zarobki, ale w ostatnim czasie właśnie Kuba udzielił wywiadu redaktorowi Przybyszowi i powiedział, że większość swojego jakby majątku oddał swojej żonie, co mnie bardzo zdziwiło. A pamiętamy z wywiadu z, z, z żurnalistą, że Jakub Rzeźniczak no, był człowiekiem koch-, kochliwym, jednak no powiedzmy sobie szczerze, no ma tą taką aurę, ten niesamowity uśmiech sprawiał, że jednak no, jako taki amant jednak, jednak, jednak przyciągał te kobiety, gdzie właśnie w tym wywiadzie u żurnalisty Jakub Rzeźniczak mówił tam, że on w ostatnim czasie nawet na te kobiety nie patrzy, bo wiadomo, że teraz jest zakochany w swojej obecnej partnerce. Ale wracając właśnie do tego, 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 do, do tego aspektu finansowego, no to ja byłem przekonany, że jako były piłkarz, jako legenda Legii Warszawa, że jest ustawiony, ale jednak ten wywiad ostatni, to co Kuba powiedział, no to jednak pokazuje, że jednak ta oferta z Clout M M A była nie do odrzucenia, bo były sportowiec, były piłkarz jakby musi no, dbać o swoje finanse, ale moim zdaniem ważniejszy aspekt jest adrenalina. Ten, ten drugi aspekt, bo pamiętajmy o tym, że sportowcy, byli piłkarze, którzy od najmłodszych lat trenują piłkę nożną, grają później w zawodowym futbolu, no to oni są nie tylko od tego treningu uzależnieni, ale przede wszystkim od wychodzenia na pełny stadion, uwielbiają ten aplauz tych kibiców, którzy ich podziwiają. I gdy zawodnik jakby po siedemnastu latach wychodzenia na mecze piłkarskie przestaje jakby dostawać ten dopływ tej takiej adrenaliny, brakuje tego podziwu, to nagle niejedni kończą w kasynie, Mają depresję, szukają jakby pocieszenia w alkoholu. Jakub Rzeźniczak tą swoją karierę sportowca i tej adrenaliny właśnie będzie szukał w Clout M M A, w tych walkach freak fightowych. Tradycyjnie będę właśnie byłemu zawodnikowi Legii kibicował. Mam nadzieję, że szalonego reportera pokona, ale tak jak pewnie widzieliście, szalony reporter tanio swojej skóry nie sprzeda. Na, na pewno ten pojedynek przyciągnie bardzo dużo ludzi chętnych, będzie oglądalność, no bo pamiętacie o tym, że Kuba Rzeźniczak wielokrotnie, tak jak kiedyś Radosław Majdan, można powiedzieć, że był gwiazdą Pudelka, bo był osobą medialną, jeszcze w czasach, kiedy te social media tak raczkowały, potrafił sam prowadzić swojego Instagrama, Facebooka. Pamiętamy, że ten piłkarz był szerokich horyzontów. W tym czasie, kiedy w polskiej piłce jakby nie przykładano ogromnej roli do siłowni, do tego zdrowego żywienia, no to Kuba Rzeźniczak po-, potrafił właśnie za czasów pierwszej kadencji Jana Urbana właśnie z Błażejem Augustyniakiem pakowali na siłowni, trenowali, że w pewnym momencie przesadzili, bo jednak byli bardziej jak kulturyści, a nie jak piłkarze. Później nastał taki czas, kiedy właśnie Rzeźniczak przywiązywał ogromną rolę do diety i jakby próbował wszystkich pasjonatów zdrowego żywienia tym wszystkim no jakby przyciągnąć, więc, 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 więc jest to taka postać kontrowersyjna, więc się nie dziwię, że dostał ofertę z Clout M M A. Ten aspekt sportowy jest fajny, tylko moim zdaniem jestem ciekaw, jak ten były zawodnik Wisły Płock udźwignie ciężar tych konferencji, no bo wszystko fajnie, walka, pojedynek w klatce, freak fighty, to jest fajne, tylko jest ciemna strona tych, tych, tych właśnie pojedynków, czyli te wszystkie konferencje. Wiemy, jak te życie Kuby Rzeźniczaka wyglądało. Między innymi wystarczy posłuchać sobie po takim, bym powiedział, no podcast z żur-, żurnalistą, albo nawet nie trzeba słuchać. Każdy kibic Legii, każdy warszawiak, który jakby śledził te losy Kuby Rzeźniczaka, czy czytał niektóre em, książki, moi, moi, moi drodzy, no to, no to orientuje się w tym wszystkim, jak ta sytuacja wygląda, więc ja powiem wam szczerze, że na tych konferencjach, a tak jak się słucha na TikToku szalonego reportera, Będą dymy, będą dymy, choć właśnie Rzeźniczak w ostatnim czasie, udzielając kilku wywiadów także na sport kropka p l, mówi, że on się tego nie boi, że to, co złego, to powiedział, że nic nowego nie pojawi się. Ja powiem Wam szczerze, że jednak wolałbym, gdyby Kuba Rzeźniczak, jeżeli chodzi o te konferencje, o ten, no, tą ciemną stronę Clout M M A, wolałbym, żeby się były zawodnik Legii Warszawa zachował tak, jak to było w przypadku Gianniego i Wawrzyniaka, czyli dwóch byłych wybitnych reprezentantów Polski toczyło walkę bez żadnych takich konferencji, bez szukania tak, tak, tak zwanych dram, jak to się mówi w internecie. Jestem ciekaw, jak, co wy sądzicie o tym pojedynku, komu kibicujecie. Dla mnie jako, jako pasjonatowi sportu, miłośnikowi futbolu, Jakub Rzeźniczak jest bliższy. Powiem wam szczerze, że miałem okazję być na, debiu-, na debiucie Jakuba Rzeźniczaka, bo pamiętamy ten czas, kiedy właśnie ten siedemnastoletni piłkarz Widzewa Łódź trafił do Legii. Jako taki młody zawodnik debiutował na Łazienkowskiej trzy. Jeszcze to był stary stadion. Był taki czas, kiedy dostał czerwoną kartkę i wyobraźcie sobie, że później rozpłakał się, był wypożyczany, ale potem wrócił i te jego losy w Legii różnie się układały. Ale jeżeli chodzi o trofea, no to w polskiej ekstraklasie osiągnął wszystko, jest utytułowanym zawodnikiem. Był wyjazd do Karabachu, tam grał w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy. No przez wiele lat także z Legią grał w Europie, może zabrakło czegoś więcej z reprezentacją. Później niestety ten jego koniec kariery piłkarskiej był taki sobie, bo pierwsze kroki skierował na Łazienkowską trzy, ale tam y, między innymi dyrektor Kucharski jednak wolał Lewczuka. Rzeźniczak był niechciany, w związku trafił do Wisły. Tam w Płocku grał całkiem fajnie, ale potem jednak ta drużyna spadła do drugiej ligi. Wydawało się, że w Kołobrzegu, blisko morza, na, jakby na innym froncie, w, w rozrywkach, które są na niższym poziomie, że to będzie spokojna dla niego emerytura, a tak się niestety jednak nie okazało. I w ostatnim czasie coraz bardziej popularne jest to, że byli piłkarze jakby szukają swoich sił w freak fightach. Ciekaw jestem właśnie, jak, jak ten piłkarz się zaprezentuję. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, no to moi drodzy, w najbliższym czasie znów będzie królować polska ekstraklasa. Skomentuję wybór nowego trenera Lecha. Także, także będę opowiadał o reprezentacji. Może pojawi się odcinek o Michalczewskim. Tak będzie wyglądał plan moich transmisji. Tutaj jeszcze spojrzę na moje notatki, czy Wam wszystko powiedziałem, jeżeli chodzi o Kubę Rzeźniczaka. Trochę jestem rozczarowany, że Piotr Żyła nie będzie walczył, ale można powiedzieć, że Peszko i Lexi robią no, cały czas wszystko, żeby ciekawych ludzi angażować w tych walkach freak fightowych. Co sądzicie ogólnie o Rzeźniczaku? Także tutaj chciałem właśnie powiedzieć o tym zawodniku, że również kiedyś, gdy jeszcze studiowałem na Uniwersytecie Warszawskim dziennikarstwo sportowe podyplomowo, to wyobraźcie sobie, że na jednych zajęciach pojawił się Jakub Rzeźniczak. Byliśmy zdziwieni. Mieliśmy także właśnie zajęcia z legendą dziennikarstwa, panem senatorem Personem. No i jako taką niespodziankę pan Person przyprowadził nam Jakuba Rzeźniczaka, który się właśnie pojawił na tym wykładzie i każdy z nas mógł zadać pytanie. Ja w tamtym momencie, to był rok dwa tysiące dwunasty, zbliżało się euro. Ja zadałem Kubie następujące pytanie, jaka jest jego wymarzona liga? On powiedział, że Premier League. Niestety do tej ligi nie trafił w tamtym czasie, bo pamiętacie, że trenerem Legii był Skorża, ale to już był taki czas, kiedy, kiedy, kiedy właśnie ten, ten szkoleniowiec powoli żegnał się z Legią Warszawa i jakby no, stery przejmował Jan Urban i, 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 i po, powrotnie wracał, wracał Jan Urban, co ciesz, cieszyło między innymi Jakuba Rzeźniczaka, no bo w tamtym momencie Maciej Skorża jednak, wyobraźcie sobie, nawet jako defensywnego pomocnika Kubę wystawiał, co nie było dobrym pomysłem. To był taki czas, kiedy właśnie Legia Skorży po sprzedaniu Luboi, znaczy nie sprzedaniu Luboi, tylko po sprzedaniu Borysiuka i także Rybusa zawodziła, przegrała tą walkę ze Śląskiem Wrocław o mistrzostwo i była wielka zmiana i było już wiadomo, że trener Urban wraca, co Kubę Rzeźniczaka cieszyło. Wtedy jeszcze to, to jeszcze wydawało się, że popularny rzeźnik może spróbuje swoich sił w zagranicznych ligach, ale zobaczcie, jak ta kariera mogła się inaczej potoczyć. Ja pamiętam za początki właśnie rządów I T I Jakub Rzeźniczak miał ofertę z Auxerre, czyli z Ligi Francuskiej, ale nie chcieli go puścić. I właśnie między innymi na tych zajęciach właśnie Kuba Rzeźniczak wspominał tą całą sytuację i żałował, że tam nie trafił. Wydaje mi się, że właśnie gdyby trafił do Auxerre bądź do tej swojej wymarzonej Premier League, to najprawdopodobniej dzisiaj byśmy nie oglądali go w Clout M M A. Najprawdopodobniej, jeśli by trafił wtedy do tej ligi francuskiej, no to wtedy na tamtych zajęciach by nie gościł, no bo, no bo wiadomo, że, że jednak maj to taki okres, kiedy, gdzie te ligi najważniejsze grają, moi, moi drodzy. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie tą decyzję Jakuba Rzeźniczaka, czy będziecie mu kibicować. Jeśli podoba się wam mój materiał, pamiętajcie o łapce do góry, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i pamiętajcie o tym, żeby udostępniać moje odcinki. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!